Cześć kochani. Z tej strony ponownie Carnival Team z naszym wielkim porównaniem zestawów startowych. Dzisiaj tada! Tajemnice Pętli, czyli znowu system wydany przez wydawnictwo Black Monk Games.
Games, tak.
Ale co ciekawe, oryginalnie kolejny system wydany przez Free League. Tales from the Loop, zestaw startowy Tajemnice Pętli. Oczywiście fenomenalne ilustracje. Tutaj trzeba powiedzieć, te grafiki, które są w całym tym systemie, one tak naprawdę po prostu porywają i przenoszą od razu do tego świata, no nie ukrywajmy, wyjątkowego i bardzo, bardzo ładnego.
Szczerze powiedziawszy, jak patrzę na te ilustracje, to one są dla mnie taką wariacją z lat 80., w zasadzie klimatyczną wariacją z lat 80., ilustracji, którą możemy znaleźć do gry Scythe, gdzie też są takie wielkie mechy, tylko bardziej w klimatach po pierwszowojenno-światowych. Także jest naprawdę super, super klimat. I podobnie jest, kiedy już otworzymy i widzimy naprawdę bardzo przyjemną, trochę według mnie nawiązującą w ogólnej stylistyce do Miasta Mgły szatę graficzną.
No, ta szata graficzna tutaj, słuchajcie, jest absolutnie, absolutnie fenomenalna i to, co warto jest podkreślić, to to, że to jest naprawdę fajnie wydany zestaw.
Papier nie jest, to są zwykłe kartki.
Zresztą podręcznik ma też właśnie taki ładny papier. Bardzo, bardzo podoba mi się to od strony estetycznej.
Tak. I ogólnie o co chodzi w latach, co ja mówię, w Tajemnicy Pętli to są lata 80., których nigdy nie było, tak jak jest napisane na haśle promocyjnym. Wcielamy się tutaj w dzieciaki, czyli no dosłownie ludzi nie mających zbyt, zbyt wiele lat, zaledwie kilka bądź kilkanaście.
Mhm.
I rozwiązujemy trochę jak w Stranger Things, to jest chyba zdecydowanie pierwsze skojarzenie, pewne naprawdę zagadkowe intrygi, tak, zagadkowe intrygi, które zazwyczaj wiążą się z dziwnymi projektami, czy to rządowymi, czy to jakimiś innymi, w tarapaty.
Pakujemy się w kłopoty. A nawet w tarapaty, bo mechanicznie to są tarapaty.
Tak, i tutaj warto zaznaczyć, i to też jest ogromny plus dla Black Monka, że o ile w podstawowej Tajemnicy Pętli wydanej chociażby w Szwecji czy w innych krajach możemy grać albo w Szwecji, albo w Stanach Zjednoczonych, tak Black Monk postarał się i dodał nam także setting polski, także możemy grać w bardzo niezwykłych latach 80., które były w Polsce.
Tak, no Powiem Wam szczerze, że to jest bardzo ciekawe. Tutaj te postaci chyba mechanicznie mogą mieć od 10 do 15 lat, jeżeli chodzi o ten system.
Tak. I co ważne, nie mogą zginąć.
Tak, znaczy, faktycznie dzieciak może wpaść w tarapaty, może zostać ukarany, dostać na przykład szlaban, tak, ale nie może zginąć.
To nie jest system makabryczny. Szlaban.
Trochę inaczej jest w tym kolejnym systemie, który tak jakby następuje po tajemnicach pętli, czyli w tajemnicach powodzi, no bo już jak jesteś nastolatkiem, to te problemy są większe, no i faktycznie
Powodzi. I są już lata 90.
tak, i można się wpakować w różne rzeczy. To, co trzeba powiedzieć, zestaw startowy, który zawiera tutaj zbiór zasad. Mamy tutaj razem z okładką, licząc 38 stron, 40 z okładką licząc.
Czyli zdecydowanie mniej niż w obcym. Tak, zdecydowanie mniej niż w obcym. No i też patrząc, sądzę, na rozkład tej treści, to na tych stronach nie ma też tyle informacji, co w obcym, więc tu będzie łatwiej wejść w ten system. Zresztą on może być dla Was trochę bardziej mimo wszystko intuicyjny, no bo to się dzieje w naszym świecie, lata 80. mniej lub bardziej dobrze znamy, także będzie łatwiej też wejść, jeżeli nie znacie science fiction, jeżeli nie znacie fantasy, to tutaj o wiele szybciej uda Wam się zacząć w to grać.
Znaczy, fakt jest faktem, że ten setting jest dość mocno scharakteryzowany i co najważniejsze, często tutaj odwołujemy się do różnych przykładów, takich sugestii, tak jak zobaczcie tutaj 10 filmów, które można byłoby właśnie obejrzeć, czy te przykłady, czy skojarzenia muzyczne.
Tak. Tak. Do obejrzenia.
W tym zestawie jest naprawdę wszystko dobrze opisane, żeby poczuć ten klimat wymyślony w tym systemie, ale to nie wszystko, bo mamy też tajemnicę o tytule Chłopiec z odzysku.
To jest świetna sprawa. Przygodę.
Tutaj mamy już coś specjalnie dla mistrzyni gry, bo tutaj w tym systemie podkreśla się, że to kobieta może być osobą, która prowadzi.
Mhm. No i tutaj jest bardzo duża różnica względem poprzednich, może oprócz Miasta Mgły, systemów, które prezentowaliśmy. Ta przygoda jest naprawdę krótka. Zawiera się doprawdy na tylko kilkunastu stronach. Jest jeszcze także pełna, dokładnie, pełna ilustracji, pełna również różnych planów, także tutaj nie sądzę, że to Wam powinno zająć więcej niż jedną sesję.
16.
Tu nawet jest napisane na zestawie startowym 120 minut. Nie wiem, czy to jest ogólnie na tą przygodę, czy w ogóle tyle twórcy proponują na sesję.
Ale na obcym też tak było.
To jest w ogóle dość ciekawe, trochę jak z gier planszowych jest to mechanizm wzięty.
Na mieście mgły tego nie było.
Tak. Ale Ale tak, i sądzę, że jak dla mnie szczerze to jest spory plus.
Na dedekach też nie.
Bo mimo wszystko, o ile fajnie dostać rozbudowaną, wielowątkową historię, to według mnie zestaw startowy powinien się charakteryzować tym, że ze wszechmiar jest startowy, to znaczy nie wprowadza skomplikowanej, trudnej do poprowadzenia albo długiej przygody, tylko taką, w którą zagramy, nie wiem, w godzinę, dwie, maksymalnie trzy i będziemy mogli stwierdzić, czy wchodzimy w to dalej, czy jednak tyle nam wystarcza i próbujemy czegoś innego. To jest akurat dla mnie spory plus. No ale to nie są według mnie ostatnie plusy, bo już tutaj widzę, co Tredo szykuje.
Mamy dzieciaki, nawet są ponumerowane.
Tak, i to ogólnie ciekawe, one też już są z góry przygotowane albo na wersję szwedzką, albo na wersję amerykańską, albo na polską, czyli może być Maria, Kelly albo Marysia.
Tim, Tim i Tomek.
Tak.
I słuchajcie, bardzo przyjemnie, czytelnie.
No, tak, proste, podstawowe takie wręcz zasady.
Tutaj też ta strona właśnie wizualna też jest przyjemna.
Tak.
To nie jest tak
Nie zachwyca według mnie aż tak jak w Mieście Mgły, ale też ma jakby swoją stylistykę. To jest fajne, że jakby tak naprawdę wszystkie te zestawy startowe, które do tej pory prezentowaliśmy, charakteryzują się tym, że może nam się mniej lub bardziej podobać, ale prezentują pewną określoną stylistykę i są w tym konsekwentne.
bardzo spójne.
To jest naprawdę spory plus.
No i tutaj mamy znowu mapy. Tym razem no nie są to mapy taktyczne.
A to według mnie nawet dobrze, bo to nie jest system taktyczny, a jest to naprawdę zrobione bardzo fajnie. Są właśnie te pętle tutaj zaznaczone.
Amerykańska, Boulder City.
Tak, amerykańskie.
Z tej strony akurat nic, ale wszystko pięknie widać.
Tak. Później mamy swojsko brzmiący Rembertów podwarszawski.
No oczywiście, no bo przecież to polska pętla, słuchajcie.
Tak, Akademia Sztabu Generalnego, to już nie byle co, to już wchodzimy w realia Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej.
I hotel Syrenka w Sulejówku.
Hotel Syrenka, no to nie byle co, tam naprawdę musi być wiele tajemnic. No a na końcu najbardziej chyba dla nas mimo wszystko egzotyczne klimaty, czyli szwedzkie. Nie będziemy czytać tych nazw, <laughs> to nie jest odcinek komediowy.
To jest jakiś reaktor.
Tak, jak jesteście ciekawi nordyckich klimatów, tak, jak jesteście ciekawi nordyckich klimatów, to jest pewna przygoda w miasteczku Stoksio, ale to w Norwegii.
W Bonie. Nie, no dobra.
I to w innym systemie.
Tak, i to jest też u nas na kanale. No i to, co tygryski lubią najbardziej, kosteczki.
Tak. <laughs> Bardzo podobne do tych w Obcym. Sądzę, że nawet podobnej wielkości, szczerze powiedziawszy.
Tak, bo to jest przecież system też wydany przez Free League'a, więc tutaj faktycznie te kości sześciościenne są istotne.
Tak. Też są te zaznaczone specjalne efekty, czyli to są zdecydowanie przeznaczone do gry w ten system i też jest ich dość sporo. Także nie będziecie musieli się właśnie kłopotać tym, żeby dokupować przynajmniej dla jednej osoby kostki, bo będziecie ich mieli w zanadrzu absolutnie wystarczająco.
10.
Taki kolor pasujący do stylistyki tego systemu, więc też tutaj wszystko się pokrywa, wszystko jest spójne i przez to zachęcające do tego, żeby gdzieś wyczuć ten klimat.
Tak naprawdę, żeby zacząć, żeby zobaczyć, z czym się je Tajemnice Pętli, zestaw startowy wygląda naprawdę atrakcyjnie i
I według mnie, o ile wciąż obstaję przy tym, że Miasto Mgły jest na razie wysoko stawiającym poprzeczkę faworytem, tak z kolei ten zestaw startowy według mnie jest pierwszy, jeśli chodzi o taki ranking najbardziej przyjaznych dla osób, które w ogóle są na przykład początkujące w RPG-ach, albo nie mają zbyt wiele czasu, albo po prostu nie czują się zbyt pewnie. Tutaj macie niewielką liczbę stron, która raczej nie pozostawi was zakłopotanymi, więc mamy ten fajny balans pomiędzy jakby treścią a zawartością. I też jest wszystko dodające trochę smaczku naszym rozgrywkom, czyli są i mapy, i postaci ładnie wydrukowane, także nic tylko brać, grać i to dość szybko.
wygląda super. <laughs> Słuchajcie, Tajemnice Pętli, powiedzcie nam, jak wam się to podoba. Ten zestaw startowy, w ogóle ten system. Blackguard, jeżeli będziesz nas pytał o to, to serdecznie cię pozdrawiamy i myślę, że ja bym chciał, żeby Tajemnice Pętli się u nas pojawiły na kanale.
Nawet się już tam kiedyś przymierzaliśmy, także
Bogoria!
<laughs> może to faktycznie się...
Może byś tak się <clears throat> zebrał do poprowadzenia tej sesji, na którą czekamy.
Tak. Od prawie roku. <laughs> To prawda, to prawda.
Mamy zrobione postaci. <laughs> Więc chcielibyśmy w nie zagrać.
Także wszystko jest na dobrej drodze.
Tajemnice Pętli, bardzo fajny zestaw startowy.
Tak, jesteśmy już za połową w naszym cyklu, także mamy nadzieję, że dalej z nami będziecie. Na koniec zostawiliśmy dwa chyba najbardziej znane w Polsce systemy. Cóż no,
Idziemy alfabetycznie, no co tu dużo mówić.
tajemnica Poliszynela, jakie systemy mamy na myśli. Dajcie nam znać w komentarzach jak zwykle, co sądzicie o zestawie, o systemie, o naszej serii. I cóż, wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć. Dobra. No, poczekaj, upewnijmy się, że tu mamy tą kolejność tak jak, tak?
Tak, tak. Ja nie wiem, czy kolejność, w sensie nawet nie wiem, co to znaczy, że jest kolejność, nie?
Tu jest przewodnik po zestawie. 6 gotowych.